Z takim nastawieniem, no dobra, znam bardzo dobrze angielski, no mam, że tak powiem, doświadczenie naukowe, chyba nie będzie problemu ze znalezieniem pracy i tak przez pierwsze tam 4 miesiące w Norwegii no, zderzyłem się ze ścianą, tu poszedłem, tam poszedłem zagadać, tu zaniosłem i tam zaniosłem CV, jeszcze starą polską metodą, że wszędzie trzeba, że tak powiem, pójść się pokazać.
Mhm.
Byłem w kilku firmach, w kilku firmach byli zainteresowani, ale nie mają etatów, standardowo ten.
Mhm.
No i tak 4 miesiące z bica strzeliły i trzeba było się w końcu wziąć, obudzić z tego. Przez te 9 lat wysłałem ponad 500 CV.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa. Rozmawiać będę z Michałem, który do Norwegii przyjechał 10 lat temu. Michał jest naukowcem, chemikiem, a dokładnie zajmuje się polimerami. Aktualnie. Ale na początku swojej norweskiej przygody roznosił gazetki. Potem został budowlańcem i po latach 9 dopiero zaczął pracować w zawodzie.
No dobra, dobra.
Zapraszam. Bardzo się cieszę, że się odezwałeś. Twoja historia jest ciekawa, jak zresztą w zasadzie większość historii Polaków, którzy przyjechali do Norwegii, a twoja jest ciekawa z tego względu, że do Norwegii w ogóle nie chciałeś przyjeżdżać, z tego co wiem. Miałeś otwarty doktorat, ale za to w Norwegii była twoja miłość.
Tak.
Czy pojechała?
Tak, tak się, zgadza się.
Czyli pojechałeś za miłością, bardzo romantycznie, ale i naukowo troszeczkę. Opowiedz o tych początkach.
No, moje początki z Norwegią były takie, że w 2013 moja ówczesna dziewczyna, obecna żona, przyjechała do Norwegii, bo ma tu brata.
Mhm.
No i tak 2 lata żeśmy się bujali. Ona tu w Norwegii, ja w Polsce.
Mhm.
Ona tutaj pracowała, ja kończyłem, robiłem doktorat w Polsce. No i w pewnym momencie po 2 latach stwierdziliśmy, że albo ja przyjeżdżam do Norwegii, bo, że tak powiem, perspektywy na dokończenie szybkie doktoratu były marne, albo po prostu każdy idzie w swoją stronę.
Mhm.
Więc kiedy skończył mi się kontrakt w Polskiej Akademii Nauk notabene, nie przedłużyłem następnego, spakowałem manele, zrobiłem sobie 2 tygodnie wakacji i przyjechałem do Norwegii.
A aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, kliknięcia dzwona, wyrażania swojej opinii w komentarzu lub nawet udostępnieniu materiału dalej. Dzięki.
W Polsce pracowałem w Łodzi w Centrum Badań Molekularnych i Makromolekularnych Polskiej Akademii Nauk i tam zajmowałem się badaniami biodegradowalnego polimeru, który się nazywał polilaktyd. Wtedy był taki boom na ten materiał.
Mhm.
Wszyscy chcieli mieć wszystko z polilaktydu.
Mhm.
Z takich ciekawszych rzeczy, które z nim robiłem, to dla jednej firmy Dla jednej firmy w Polsce przygotowywałem możliwości stworzenia mieszaniny polilaktydu z otrębami pszennymi.
Nie wiem, co to znaczy, ale brzmi bardzo mądrze i bardzo zdrowo jeszcze przy okazji.
Nie, oni po prostu chcieli stworzyć jednorazowe sztućce, które będą biodegradowalne i będą wykorzystywać do tego otręby jeszcze, więc takie super biodegradowalne.
A udało się?
Udało się przygotować jakieś tam wstępne podwaliny pod to. Wiem, że oni później to wdrożyli do produkcji, chyba nadal to produkują.
No to fajnie, to fajnie. No właśnie, mądre rzeczy robiłeś, mówisz, że zanieczyszczałeś próbki, ale...
No,
Mhm. Mów.
powiedzmy, że mądre rzeczy. Sorry, że ci przerwałem.
No wiesz, już same te wyrazy to dla mnie już, wiesz, no po prostu mądre, no nie wiem, co to do końca znaczy, ale wiem, że to, wiesz, znaczy pół żartem, pół serio, ale na pewno to, krótko mówiąc, pracowałeś, byłeś zatrudniony jako naukowiec i właśnie to mi się ładnie łączy z drugim pytaniem, bo przyjechałeś do Norwegii, no i byłeś takim, powiedzmy, mózgowcem, nazwijmy to, ale w Norwegii z pracą trochę było gorzej.
No w Norwegii, jak przyjechałem do Norwegii, to takie... Przyjechałem z takim nastawieniem, no dobra, znam bardzo dobrze angielski, no mam, że tak powiem, doświadczenie naukowe, chyba nie będzie problemu ze znalezieniem pracy i tak przez pierwsze tam 4 miesiące w Norwegii no, zderzyłem się ze ścianą, tu poszedłem, tam poszedłem zagadać, tu zaniosłem i tam zaniosłem CV, jeszcze starą polską metodą, że wszędzie trzeba, że tak powiem, pójść się pokazać.
Mhm.
Byłem w kilku firmach, w kilku firmach byli zainteresowani, ale nie mają etatów, standardowo ten.
Mhm.
No i tak 4 miesiące z bica strzeliły i trzeba było się w końcu wziąć, obudzić z tego.
Partnerem kanału jest Multinor, czyli platforma, na której załatwicie norweskie formalności i tłumaczenia dokumentów online i w najlepszej cenie. Zaloguj się na multinor.no i prześlij swoje dokumenty do tłumaczenia. Wycenę otrzymasz już po kilku minutach. Zobacz, jakie to proste. Jakiej pracy szukałeś przez te 4 miesiące?
No głównie w zawodzie. Jako chemik, coś związane właśnie z polimerami, przetwórstwo polimerów. My z początku mieszkaliśmy w okolicach Lillestrøm, więc tam jak gdyby trochę tego było, bo jest Idea, która produkuje farby, lakiery, jakieś inne rzeczy.
Mhm.
Jest też kilka mniejszych firm, które się zajmuje różnymi dziwnymi rzeczami okołochemicznymi, więc bardziej szłem w tym kierunku.
Mhm.
Czyli chciałeś znaleźć pracę w zawodzie, ale się nie udawało.
Nie.
A teraz wiesz, możesz odpowiedzieć na pytanie, czemu się nie udawało?
<laughs> Wiesz co, to było złożenie... Ja mi się wydaje, że to jest złożenie kilku czynników. Pierwszy czynnik to jest moje lekkie myślenie życzeniowe, że to będzie, przeprowadzimy się, będzie super i w ogóle. A drugie to było polskie studia przygotowują człowieka, jak skonstruować różne dziwne rzeczy, zwłaszcza na chemii, ale nie uczą jak człowieka tych tak zwanych umiejętności miękkich, czyli jak znaleźć pracę.
Mhm.
Ja tej umiejętności poszukiwania możliwości zatrudnienia i późniejszych negocjacji, że tak powiem, jeżeli chodzi o płacę, to nauczyłem się na taką sprawę dopiero w Norwegii.
Jakoś Mhm. 4 miesiące chodzisz od drzwi do drzwi, ktoś chce, ale nie do końca, jak przychodzi do czego, to ci nie chce. I co dalej?
No, trzeba było, stwierdziłem, że być może brak norweskiego jest przeszkodą. Znalazłem pierwszą swoją pracę w Norwegii. Rozwoziłem gazetki i reklamy w Lillestrøm po blokach.
Mhm.
Też nie była najprzyjemniejsza praca, akurat okres zimowy. Nie było to nic przyjemnego. No i od razu zapisałem się na kurs norweskiego.
Mhm.
I uczęszczałem na tym kursie no chyba przez ponad rok.
Mhm. Cały czas wożąc gazetki?
I to... Proszę?
Cały czas woziłeś gazetki, czy tam jeszcze zmieniałeś te?
Nie, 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 nie. Po kilku miesiącach dostałem możliwość pracy jako malarz, przy czym musiałem założyć własną firmę jednoosobową, czyli standardowy schemat pracy w Norwegii, jeżeli chodzi o Polaków zatrudniających Polaków, co też uczyniłem.
Mhm.
No i tam się nauczyłem, można powiedzieć, zawodu malarza od podstaw.
Mhm.
Później nastąpiło rozstanie z tą firmą ze względu na tam jakieś zawirowania finansowe w tamtej firmie.
Mhm.
Przerzuciłem się jak gdyby całkowicie na samowystarczalność. Później od znajomych dostałem cynka, że ktoś poszukuje malarza do pracy. Zacząłem współpracować z takim panem Januszem, <laughs> którego pozdrawiam, jeżeli mnie widzi. A z nim też pracowałem, no ponad rok można powiedzieć.
Mhm.
Z nim pracowałem, różnie nam się ta współpraca układała. Na końcu żeśmy się w niezbyt przyjacielskich stosunkach rozstali, no ale to wiadomo, Kwestia różnicy charakterów i różnicy podejścia do pracy i zarobków.
To tak jak w związkach podobnie.
Tak jak w związkach. A później pracowałem przez jakiś czas, już powiedziałem, że nigdy więcej z żadną polską firmą współpracy nie będę miał. Popracowałem na chwilę, można powiedzieć, sam.
Mhm.
Trafiłem na klienta z piekła, który wykończył mnie przez 2 miesiące, wykończył mnie psychicznie.
Cały czas malowanie mówimy.
I tak, malowanie.
Norweg?
Tak, Norweg. Lekko chyba nie po kolei pod sufitem było, no ale no, <laughs> tak, już nic na to nie poradzę. Wykończył mnie, powiedziałem, że ja zamykam firmę, przechodzę na etat i tak poznałem mojego przedostatniego pracodawcę, pana Tomasza, którego bardzo serdecznie pozdrawiam.
Mhm.
No i z panem Tomaszem współpracowałem przez ponad rok również. Po czym znalazłem pracę przy montażu paneli słonecznych.
Mhm.
I tam pracowałem również rok. I po czym w końcu po 9 latach udało mi się wrócić, można powiedzieć, do zawodu i znalazłem pracę, która odpowiada temu, co robiłem w Polskiej Akademii Nauk.
Ja rozumiem, że przez te 9 lat tam meandry życiowe w Norwegii nauczyłeś się norweskiego, bo zaczynałeś od kursu, czyli norweski znasz.
Tak, norweski mam, ustnie mam go na poziomie w tym momencie B2, pisemnie na poziomie B1.
Mhm. Mhm, okej. Malowałeś, montowałeś panele, byłeś też cieślą, tak? Wspominałeś?
Tak, jeszcze byłem cieślą przez półtora, nie, przez 2 lata w sumie byłem cieślą.
I te 9 lat, rozumiem, pracowałeś jako w budowlance.
Fizycznie, no.
Fizycznie w budowlance. I co się stało? Czy ty przez te 9 lat szukałeś tej pracy w zawodzie?
Przez te 9 lat ja wysłałem, przez te 9 lat wysłałem ponad 500 CV.
Czy zarzuciłeś to? Czy... Mhm. Mów, proszę.
Część już usunąłem, bo miejsce na skrzynce się <laughs> kończyło, ale ponad 500 CV, a w dużej mierze generalnie było, wszystko było albo brak odpowiedzi, albo nie potrzebujemy, albo zgłoś się do nas za pół roku, albo masz za długą przerwę i to tak w koło Macieju.
No. Ale to 500 CV było w sprawie pracy twojego zawodu, tego, który masz z Polski.
Tak.
Mhm.
Jako chemik, inżynier polimerów lub pokrewne.
Mhm. Okej. I kto się, znaczy kto? I odezwali się w końcu, jak, czy ten dzień jakoś ci się zapisał w pamięci?
Nie. Ten dzień to się bardziej zapisał na takiej zasadzie, że mój znajomy, dawny znajomy z poprzedniej pracy zmieniał akurat pracę.
Mhm.
Zwalniał się wakat, więc dał mi po prostu cynka, że jest wolny wakat i że mogę aplikować.
No więc nie czekałem długo, napisałem funkcjonalne CV, żeby jakoś podpudrować tą lukę, że tak powiem, w życiorysie i wysłałem.
Mhm.
No i zaprosili mnie na rozmowę po jakimś czasie.
Mhm.
Jedną, drugą, trzecią, później czwartą i tak po, że tak powiem, półtora miesięcznych negocjacjach stawki i warunków pracy jestem tu, gdzie jestem.
Aha. Czyli jest dobrze. Skończyło się ta poszukiwanie pracy tak jak... No, jesteś zadowolony.
No, bardzo zadowolony.
Ale a były takie momenty, bo 500 CV to jest dużo, bądźmy szczerzy. I jeszcze jak wiesz, bo chodziłeś na jakieś rozmowy, czy to było tak, że dziękujemy, odezwiemy się i odczep się od nas?
Nie, większość, można powiedzieć, że 95% tego, co wysyłałem, to było na zasadzie, że albo nieodpisywane, albo nie dziękujemy, albo zgłoś się do nas za pół roku.
Mhm. Mhm.
Byłem na dwóch rozmowach, ale widać byli, że oni byli niezainteresowani.
Mhm.
W kilku miejscach mi odpisali, że mam zbyt wysokie kwalifikacje do tego stanowiska i oni mnie nie zatrudnią, bo ja się będę na tym stanowisku nudził i pewnie ucieknę im bardzo szybko, a oni poszukują człowieka na długi okres czasu.
Mhm. Mhm. A powiedz proszę, bo ja nie znam się na polimerach, na twoim zawodzie. Czy to jest branża, ten dział, którym ty się zajmujesz, to jest coś, co jest, jakby nie chcę mówić potrzebne, ale czy to jest, czy poszukiwane są osoby do takiej pracy? Czy to jest po prostu jakaś nisza, która jest bardzo rzadko wypełnialna, więc ty szukałeś tej pracy, ale nie było zapotrzebowania na takiego pracownika jak ty. Jak to wygląda?
Jest, znaczy inaczej, my byliśmy troszeczkę przez to, że w tamtym momencie moja żona jak gdyby bardzo dobrze w stosunku do mnie zarabiała.
Mhm.
Byliśmy jak gdyby trochę przywiązani do miejsca.
Aha.
Moja żona miała bardzo dobrą pracę, pracowała dla komuny, więc generalnie byliśmy trochę przybici do jednego miejsca. Natomiast praca tutaj spowodowała, że ten balans finansowy trochę się przesunął i rozważenie przeprowadzki było realną opcją do zrealizowania.
Mhm. Czyli to... Mhm.
Co też uczyniliśmy.
Czyli jak znalazłeś pracę, to musiałeś się przeprowadzić w inne miejsce, bo mieszkaliście w jednym, tak?
Nie, na początku, żeby było zabawnie, na początku dojeżdżałem do pracy 100, 120 km dziennie, 150 km dziennie, w jedną i w drugą stronę.
Mhm. Ale nie mówimy o gazetkach. Nie mówimy o gazetkach.
Nie, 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 nie mówimy o gazetkach. Nie, nie mówimy o gazetkach.
Z Raunefoss do Fredrikstad dojeżdżałem, że tak powiem, codziennie.
Mhm.
Skończyło się to dla mnie źle, bo drugiego dnia faktycznie mojej pracy w tej pracy wjechała we mnie pani, więc drugi dzień pracy skończył się wizytą w szpitalu i rozbitym samochodem.
Ale coś poważnego, czy taka rutynowa rzecz w szpitalu?
Znaczy samochód do totalnej kasacji całkowicie przód skasowany, natomiast na szczęście było to Volvo.
Laguna? Aha.
Nie było to Volvo V50, więc wyszedłem, można powiedzieć, bez szwanku.
No.
Jedyny uszczerbek to było zbicie nadgarstka, ale to przez to, że do końca trzymałem rękę na klaksonie, jak poduszka wystrzeliła, to po prostu odbiła mi rękę na kierownicę.
Okej.
Był jedyny. A tak to normalnie drzwi mogłem sobie otworzyć i wyjść, wsiąść do samochodu.
Mhm, mhm. Ale to już była ta praca chemika.
Nawet tak, to już była ta praca chemika, dlatego firma wykazała się bardzo dużą wrażliwością i takim ludzkim podejściem, bo generalnie powiedzieli wieczorem jeszcze zanim ten, to napisałem, że jutro po prostu nie przyjdę do pracy i nie wiem, kiedy wrócę, no bo na razie jestem jeszcze na badaniach w szpitalu.
Drugiego dnia.
Drugiego dnia, no nie byli zadowoleni, co prawda, natomiast okazali mi bardzo dużo wsparcia i można powiedzieć, że pomogli mi przejść przez to wszystko spokojną, że tak powiem, głową.
Nie dziwię. Mhm. Ja cię chciałem zapytać przez te 10, 9 lat takiego niepracowania w zawodzie, jak ty się, czy to miałeś problemy natury takiej, że wiesz, jesteś w Polsce naukowcem, chemikiem i przyjeżdżasz i tutaj zajmujesz się zupełnie rzeczami niezwiązanymi. Czy to była dla ciebie, dobrze się z tym czułeś, czy przeżywałeś jakiś kryzys? Jak o takie chciałem zapytać.
Znaczy początki były ciężkie, no bo niby człowiek wie, jak to wszystko funkcjonuje, jak te maszyny, które miałem, te instrumenty, które miałem obsługiwać, wiedziałem niby, jak to wszystko funkcjonuje, ale człowiek wyszedł z obiegu. To jest tak, auto stoi i tarczę ruda zbiera, więc powiedzmy, ja byłem jak ta tarcza hamulcowa, na której dużo rdzy narosło, więc trochę czasu musiało minąć, zanim ja się z powrotem wdrożyłem te wszystkie rzeczy. No zajęło mi to z 3 miesiące, żeby sobie poprzypominać wszystkie te drobne niuanse i mankamenty, natomiast teraz już nie mam problemu. Mój szef na początku mówił, że mam wirus fingrene, czyli takie ręce, które psują wszystko. Ale też je naprawiałem, więc <laughs> nie było tak źle.
Aha. Z tego, po tej twojej historii dziesięcioletniej, to wyjazd do Norwegii to była dobra decyzja według ciebie, według was? Czy średnia, czy zła? Jak?
Ja w moim życiu kieruję się jedną zasadą.
Lepiej coś zrobić i żałować, niż żałować, że się nie zrobiło. Ja tej decyzji nie żałuję.
Mhm.
Postawiłem na szczęście osobiste kosztem rozwoju zawodowego. Nie żałuję, mam żonę, dwójkę wspaniałych dzieci i jeszcze do tego czworonożnego przybłędę <laughs> w domu, który jest zakałą całej rodziny, ale kochaną.
Mhm. Mhm. No.
<laughs> Więc ja nie narzekam.
Okej. No właśnie, mieszkacie tutaj, jakie macie plany? Zostajecie, chcecie do jakiegoś momentu, wjeżdżacie potem, nie wiem, ciepły kraj, bo standardowe pytanie.
Rozmawialiśmy kilka razy na ten temat z żoną i obecnie chyba znaleźliśmy, bo mieszkamy teraz trochę za Fredrikstad, nie w samym mieście, w bardzo pięknym miejscu. Chyba znaleźliśmy swoje miejsce tutaj faktycznie, bo nam się tu podoba. Mamy morze tutaj zaraz 500 metrów do morza, dużo lasów i generalnie czujemy się tu dobrze, jest spokojnie, to jest najważniejsze.
Mhm.
Więc my się już nigdzie nie wybieramy, przynajmniej na razie. Wiadomo, że z pracą się ślubu nie bierze. Praca to jest kontrakt, ktoś chce, żeby robota była wykonana i ty chcesz mieć robotę, więc to jest jak gdyby obopólna korzyść. Na razie czujemy się tutaj dobrze i nie zamierzamy się stąd przeprowadzać, zwłaszcza że też no nie my się, dzieci musiały zmienić przedszkole, to też odbiło się trochę na nich, bo zostały wyrwane ze znanego środowiska i musiały przejść w nowe, więc chcemy im trochę też oszczędzić
Mhm. Aha. No wiadomo, znowu przeskoku jakiegoś.
tego przeprowadzek, tak.
Mhm. Czego można ci życzyć?
Można mi życzyć szybkiej spłaty kredytu <laughs> i kupna domu tutaj. <laughs>
A nadpłacacie, czy lecicie czasami?
Ja już teraz nadpłacamy. Akurat wzięliśmy kredyt w tym covidowym momencie, gdzie były bardzo niskie stopy procentowe.
Mhm.
Mieliśmy przez pierwsze 5 lat chyba tam 2,15% stałej renty. Teraz przeszliśmy na zmienną, to nadpłacamy ile się da.
Mhm.
Moja żona jest bardzo dobra w oszczędzaniu. Niestety ja tego sobie sam powiedzieć nie mogę.
No ale wiesz, masz chociaż taką osobę, która no to robi to dobrze, więc to na pewno dla dwóch.
Tak, regularnie mi przypomina, że niepotrzebne wydatki są niepotrzebne.
No to prawda, no, mądrość jak najbardziej.
<laughs>
No to tego ci życzę w takim razie, tej szybciej spłaty kredytu. Fajnie, że znalazłeś to swoje miejsce i tam, gdzie się żyje dobrze po tych perturbacjach na pewno Na pewno początkowych. I no i co? No i w takim razie wszystkiego. I jeszcze mam pytanie jedno na koniec. Powiedz mi, czy podróżujecie może po Norwegii?
No.
Jaka część Norwegii, co wam się najbardziej podoba?
Nie, nie podróżujemy, bo z małymi dziećmi wszystko, co byśmy chcieli zobaczyć z małymi dziećmi, jest raczej mało osiągalne.
Mhm.
Jedyne, co udało nam się zwiedzić, jak jeszcze moje dziecko ledwo chodziło, to weszliśmy na Preikestolen. A to jeszcze była u nas babcia, więc z babcią wyszliśmy na Preikestolen i z psem.
Mhm.
A w ogóle pies to tam mistrzostwo świata.
Ten sam. Ten sam.
Ten sam on na Preikestolen całą trasę wybiegał, on nie wchodził, on wybiegał, a ja razem z nim. Ja byłem tak zziajany na górze, że stwierdziłem, że ja nie wiem, jak ja zejdę.
Mhm.
No ale wszystko inne niestety z małymi dziećmi, no ciężko iść na język z małymi dziećmi. Czekamy, aż trochę podrosną i wtedy będziemy zwiedzać.
No.
A tak to, no to my tu zwiedzamy lokalnie wszystko, co się da. Zakręcamy takie coraz większe kółka wokół Fredrikstad.
Aha. A propos kółek, od tego zaczęliśmy, to zakończmy. Czy francuskie auto będziesz jeszcze kupował jakieś?
Na razie nie planuję. Na razie mam drugie Volvo takie samo, jak uratowało mi jedno życie.
Czyli poszedłeś w bezpieczne samochody.
Bezpieczne samochody, jak na razie. I na razie też nie planujemy zmiany samochodów, bo mamy niestety dwa. Wiadomo, dzieci zawieźć do przedszkola i tak dalej, trzeba mieć.
Volvo to taki typowy rodzina w amerykańskich filmach. Mamy z reguły wożą, czy tatowie, dzieci są wożone w Volvo. Często właśnie.
Znaczy nie, jeszcze mamy drugi tatusiowóz, który kupiliśmy już dawno, dawno temu.
Mhm.
I on już coraz bardziej łapie rdzę, jak wszystkie Volkswageny. <laughs>
No to spłaty kredytu i kupienia, wiesz, auta w takim razie jeszcze dodatkowo. Ci życzę.
A dziękuję, dziękuję.
Dzięki piękne za rozmowę i co? No i powodzenia, wszystkiego najlepszego i no i zdrowia też życzę, bo to też się życzę z reguły.
A dziękuję i wzajemnie. Zdrowie jest najważniejsze, bo bez zdrowia to się nic nie da zrobić.